Hejka, otwórzcie ze mną giga paczkę z włóczkami. To jest dwadzieścia siedem włóczek, więc otwieramy. Patrzcie, jak to wygląda. Taka, taka różowa. Taki jasny róż. Taki jakby pomarańczowy, ale ala różowy też. No taki bardziej chyba ala różowy. Ale inny odcień. Taki, który już w sumie mam, czyli ten zielony odcień. Taki jakby żółty, taki kremowy. Taki ciemny róż, też ładny. Kolor taki waniliowy, taki wiecie, taki pistacjowy, nie wiem jak to nazwać. Taki, no ładny. Taki e, żółty, piękny. Taki na pewno się do czegoś przyda. Aż już jest cały w tej włóczkach innych zakopany. Mm, no, to jest taki, nie wiem, bro, ala brąz. Ala czerń. No, jakoś tak. Niebieski mi się na pewno bardzo przyda. Będę chciała słonika zrobić, a mój plan na kolejnego pluszaka to jest cynamonka, więc o, oczekujcie. Taki kolorek, ala brązowy, ala taki szary. E, no. Taki ala chyba bardziej brązowy. To jest taki bardziej pomarańczowo-żółty. On się chyba nazywa musztardowy. O. Taka miętowa jakby taka. Tu mamy aksamitka. Myślałam, że to będzie większe. Ale dobra. Będziemy też próbować tego używać. Taki purpurowy, bardzo ładna. Myślę, że też coś z niego fajnego powstanie. Taki żółty, jasny. Kolejny żółty. Taki ala czerwony, ale na kamerze, jakby w telefonie wygląda jakby był bardziej czerwony, ale on jest taki ciemniejszy. Nie wiem, jak się nazywał ten kolor. Teraz zobaczę. Nie ma napisane. Dobra. Kolejny aksamitek czarny. Tak wygląda. Jest o wiele, o połowę mniejszy od tych. Bo to jest pięćdziesiąt e, tam e, gram. A to jest sto gram. Kolejny aksamitek, taki czerwony. Też ładny. To znowu wracamy do Nakopandy. Znowu taki ładny róż. I to chyba są dwie sztuki jego? Nie no, podobny jest bardzo do tego. Mm, dobra, lecę dalej.
Tu się trochę jakby zgięło. Dobra. Ale tak by była spakowana, dobra, nieważne. E, taki znowu taki ala żółty, ale taki kremowy.
Chciałabym sobie mogła
Też podobny do tego strasznie. Ale ten jest taki ładny, morski. On jest prześliczny, ten kolorek.
coś.
Bardzo mi się podoba. Ale myślę, że z tego taki wielorybek mógłby powstać. Kolejny aksamitek e, biały. Tu mamy taki ala brązowy, taki jaśniejszy.
Tego szkieletora.
Też spoko.
Że on jest słaby.
Kolejny różowy, bo ogólnie tutaj chyba są takie same kolorki, e, ale bo ja zamawiałam w ogóle wszystkie różne, ale, ale niestety pan tam nie miał niektórych, więc pewnie właśnie niektóre takie podobne mi dał.
Może takie coś? Taką pajęczynę bym kupiła, ona jest za dwadzieścia pięć złotych.
E, e, tu mamy taki fiolet. Fiolet a la róż te, też w sumie wygląda, ale to jest bardziej taki, nie wiem, też fiolet a la róż.
Kumasz?
Tu mamy taki, jakby taki mm, moro, nie wiem jak to nazwać, ten kolor.
Coś takie coś.
Mamy tu jeszcze jakąś włóczkę. Nie, to wszystkie włóczki, ale teraz ja tak poukładam kolorystycznie. Poukładam kolorystycznie. Tu mamy takie jakby szare, kremowe, takie ciemniejsze i tutaj taką waniliową. Tu mamy żółte, pomarańczową też.
Też te.
Taką ala, jakby żółte bardziej chyba. E, niebieskie, mm, no zielone. Tu mamy wszystkie kolory różu. Fiolet też się znajdzie, to jest fiolet, ale no nie przypomina trochę fioletu, ale jest fiolet.
Ja już sobie muszę kupić ślub.
No i tu poukładałam aksamitki, więc to czadowo wygląda. Mam całe łóżko w tym. Ale no, więc oczekujcie, będą dużo fajnych pluszaków, uwierzcie. Więc oczekujcie, więc bajo!